Wyjątkowa, wzruszająca i widowiskowa inscenizacja w ogrodach sióstr służebniczek. Wystąpiło około 100 osób. W ten wyjątkowy sposób wspomniano 70. rocznicę wysiedlenia sióstr i likwidacji domu zakonnego przy ulicy Krakowskiej w Dębicy.
Byłam świadkiem na rowie, tutaj żeśmy siedzieli jako dzieci. No i co chcę powiedzieć, może nie wyglądam na tego, ale mogę dowód osobisty pokazać, że jestem z 45 roku. Ja już drugi klasztor tak przechodziłam, bo chodziłam do szkoły w Tarnowie, do Sacré-Cœur. I też tam w drugiej klasie zawodówki zlikwidowali szkołę i też zabierali, ale nie w taki bezczelny sposób.
To trudne dla nas wydarzenie, ale nie chcemy tu celebrować smutków, tylko bardziej wdzięczność Panu Bogu. Także dziękujemy wszystkim, którzy się w to dzisiaj włączyli, przyczynili do tego wydarzenia. Ogromna wdzięczność. No a przede wszystkim naszym siostrom, które ten dom budowały, broniły, a Panu Bogu, że mogłyśmy tu z powrotem wrócić i od 2000 roku prowadzić to dzieło. Ale tak jak tu już wcześniej powiedziałam, czujemy się pewnie przez to wydarzenie też bardzo, jeszcze bardziej złączone tutaj ze środowiskiem dębickim, ze społecznością, która wtedy, na pewno nie wszyscy, jak to zawsze jest, ale duża część okazała wielką solidarność z nami. Tak jak było tutaj wspomniane w tym przedłożeniu wcześniej, były osoby, które z powodu bliskości, solidarności, stanięcia po stronie sióstr straciły pracę, stanowiska. Wobec nich mamy ogromną wdzięczność. Tu ból miesza się z taką wielką wdzięcznością i radością, że dziś możemy tutaj być, żyć i pracować razem dla tutejszego miasta, dla tutejszej ziemi.
Zobaczyliśmy codzienne życie sióstr w ochronce i obszarze życia społeczno-religijnego oraz trudny czas komunizmu, kiedy władze odebrały klasztor i przeznaczyły na szpital powiatowy, a następnie na szpital dla nerwowo i psychicznie chorych.
Przede wszystkim jestem wzruszony, tak powiem uczciwie. Bardzo fajna rekonstrukcja. Pogratulowałem już panu profesorowi, który prowadził w trakcie tej rekonstrukcji narrację. Ja byłem pod ogromnym wrażeniem tego, że robił to z głowy, że tego nie czytał 40 minut dialogu poprowadzonego z głowy, także wielki szacunek. No i wielki szacunek i podziękowania dla wszystkich aktorów, którzy wzięli udział w dzisiejszym wydarzeniu na czele z siostrami służebniczkami, które same wzięły udział w tej rekonstrukcji. Matka przełożona w krótkim słowie po rekonstrukcji powiedziała i podziękowała mieszkańcom za to wsparcie przez te dziesięciolecia, jak siostry są u nas. Ja myślę, że w imieniu mieszkańców chciałbym podziękować siostrom za te dziesiątki lat modlitwy, miłości, wspierania dobrych inicjatyw i tego, że po prostu u nas tutaj w Dębicy są.
W inscenizacji poza siostrami służebniczkami, poza grupą Safo, członkami Dębickiego Towarzystwa Muzyczno-Śpiewaczego wzięli udział także członkowie grup rekonstrukcji historycznej z Nowego Targu, z Nowego Sącza, z Mielca. I to wydarzenie, które było dzisiaj tutaj przedstawione sprzed 70 lat, no, miało pokazać z jednej strony to bestialstwo władzy komunistycznej, która w 1954 roku wyrzuciła z tego domu macierzystego siostry służebniczki. Z drugiej strony ten opór społeczeństwa dębickiego, który sprzeciwiał się tej decyzji władz Polski Ludowej. Ale cieszymy się, że też mieszkańcy Dębicy wzięli udział w tym wydarzeniu, że mogli być świadkami tych wydarzeń, których świadkami byli mieszkańcy Dębicy 70 lat temu. Ta historia no, pokazuje tak naprawdę, jaka była władza ludowa, jak bestialsko rozprawiała się i z Kościołem, i z obywatelami, nie tylko z podziemiem niepodległościowym, z opozycją polityczną, ale także z Kościołem. A rzecz była w tym, aby zniszczyć człowieka, aby podporządkować sobie całe społeczeństwo.
To wydarzenie, można powiedzieć, że tak niby tak dawno było, tak niedawno, ale miało właśnie taki wymiar bardzo społeczny dla całego miasta, bo siostry służebniczki zawsze oddane były Dębicy, dzieciom i były bardzo szanowane w tym środowisku. I fakt wyrzucenia sióstr i to, co wtedy ówczesna komisja zrobiła, było takie dla miasta takie poruszające, zwłaszcza dla mieszkańców, bo mieszkańcy stanęli w obronie sióstr służebniczek. Cieszę się, że ta inscenizacja doszła do skutku, że dzisiaj mogliśmy właśnie w ten sposób uczcić tą rocznicę, pokazać tamte wydarzenia, bo niewiele osób może wie, że takie wydarzenia miały miejsce, a przede wszystkim trzeba było też podziękować siostrom, które tak naprawdę z Dębicą są związane od zawsze i stanowią taki pierwiastek naszego miasta, pierwiastek dobroci i to, że właśnie tak pięknie na co dzień służą naszym mieszkańcom, od tych najmłodszych do tych najstarszych, i za to im z całego serca dziękuję i niech Pan Bóg błogosławi.
Wydarzenie wpisano w projekt Na zakręcie – Trudne lata, wielkie dni – świadectwa heroizmu społeczeństwa dębickiego wobec ateizmu państwa.
1954 roku. Dębickie lato, które na długie lata wpisało się na stałe. Zrobiona. Komentarze będą zadowoleni. Odsuń się! Będzie dzielni i odnotujmy te wszystkie wydarzenia. Odsunąć się! Odsunąć się! Tyły! Auto! Zobacz się, hołota! Poszły się, wszyscy! Odsunąć się! Odsunąć się! Do domu!
Kiedy w Dębicy sprawdzian sumienia miał miejsce.
Spokój w Debicy od dzisiaj będzie. Wszyscy po rosyjsku będziecie gadać.
A kiedy po latach przyszedł czas i wychodzili po ulicach krzycząc Solidarność.
Ty pierwszy! Nogi stopy ci powyrywamy! Ja ci dam cicho!
I kiedy zaczęli robić krzyk z 54.
Czekaj, znajdę cię! Czekaj, czekaj!
I cóż z tego, skoro pamiętali, jak krzyczeli do nich: po to jesteście! Choć kto nią był. Cóż z tego?